Pani profesor, czy Pani zdaniem będziemy mieli ten problem już na stałe wpisany do kalendarza agrotechniki, czy to tylko jest ewenement jednoroczny?
Nie, według mnie to już Drosophila pozostanie z nami na dłużej.
Czyli
Niestety i będziemy musieli się z nią zmierzyć. I na pewno musimy myśleć o tym, żeby opracowywać jakieś metody jej redukcji, jej ograniczania, co wcale nie jest proste, a dodatkowo bardzo podnosi koszt produkcji owoców.
tak,
I teraz jest pytanie, to znaczy, czy ta uprawa tych owoców będzie opłacalna? Czy uda nam się uzyskać taką cenę, która pokryje również te dodatkowe koszty związane z ograniczaniem Drosophila suzukii?
związane z eliminacją tego szkodnika.
Ale innego wyjścia nie ma. Musimy się nauczyć z nią żyć i stosować różne metody, kompleksowe metody jej ograniczania.
Ja jestem bardzo wdzięczny tu Pani profesor, że chociaż to jest y, okrutna prawda, ale szczera prawda, że nie okłamujemy plantatorów, wmawiając im, że w przyszłym roku będzie lepiej. Ja wiem, że w tej chwili taki jest trend, mówi się, że a, przyszły rok będzie lepszy. Oby był lepszy i my tego wszystkim życzymy, ale jednocześnie przygotujmy się do poważnego starcia z Drosophila suzukii.